I już jest Matx, a dzisiaj widzowie gramy normalną gierkę. Rozgrzany nie jestem jak coś, lecimy na normalną miejscówkę. Na koniec parę to zagramy. I mamy do omówienia sobie o nowym sezonie. Coś, coś będzie związane na pewno. Pewno będzie związane coś z tą rakietą. Nudzi mi się. Kurde, chory jestem, przepraszam, że wczoraj nie było odcinka. Ale dzisiaj dam radę. No uciekł. Dobra widzowie. Chociaż na luzie mamy trochę przejętą miejscówkę. Dobra, najpierw idziemy zlutować dom. Widzowie. Na speedzie. Ktoś jest. Licz na szczęście. Mam jednak. Dobra. Dobra. Wypiszę dwa bigi. I lecimy chłopa zabić. Albo mnie. Bo dzisiaj rozgrzany nie jestem, w ogóle nie grałem dzisiaj. Dobra, lecę na niego. On ma lepszą pompę na... Ja ma co nie mam, widzowie. Jest. Ma co, widzowie, nie miałem. O Jezus. Żeby aż tak. Dzisiaj nie umieć grać, to bez przesady, widzowie. Dobra, widzowie. Udało się. Szczerze myślałem, że zginę. Bo jakby matca nie miałem. Mam i ta. Mhm. No szybciej!
Jezus, szczerze nie był jakiś dobry. Bo tak jakby on nie umiał korzystać z budowli. Dlatego, że jakby ten... Jak to się nazywa? On zamiast edytować i walić od razu bombę, to on tak walił. On tak strzelał, że... Pff. Ale jak myślałem, że zginę. Gdzie chłopa? No, chłop dalej ucieka. Gdzie on teraz jest? No nie, no, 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 nie wytrzymię z tym chłopem. Przecież to jest taki bot. Tacy ludzie mnie wkurzają właśnie. Tacy boty. Tylko uciekają. Normalnie by go nie wyzwałem, ale za to, że tak uciekł. Choć sam by uciekłem. No kur... Nie, niszczymy, mam to w dupie. A, to są właśnie bugi Fortnite'a. Ty pedale łysy. Gdzie jest ten pedał? A no dalej do pompy nie mam. Tam go też nie ma. To jest trochę dziwne, widzę. <clears throat> Jezus, ten chłop nawet nie zbierał maców. Choć sam teraz nie zbieram, ale idę szukać tego chłopa, żeby jak najszybciej... To mi może jedynie pomóc. Mam w tym amunicję do pompy. Mam dwie pompy, wiem i tego... Jak na to się głupio patrzę, chcę wywalić jedną, ale wtedy nie będę miał ammo. Jak będę miał ammo... Walić to, robię challenge. Taki mały sobie.
Jezus, widzowie, sorry, że się nie odzywałem, ale szukałem tego chłopa ciągle. Znaczy, no odzywałem się, a tak mm, mało. Wiem, to cała skrzynka, która dalej tu jest. Lol. O, o, no i mamy. Albo zabierzemy tą i będziemy mieli więcej. O. No. Jezus, widzowie, ale mi się dzisiaj nic nie chce, ale nagrywam dla was ten odcinek. Nie wiem, czy jutro będzie odcinek, szczerze. Zobaczymy. Na razie to ja muszę ogarnąć wszystkie sprawy, który... I tak, dobra, nieważne, widzowie. Widzę lotnie, ten chłop gdzieś. Ja pierdzielę! Chłop musi być taki... Nie, chłop musi być tak... Coś mi gada, żeby teraz... O tym mówiłem. Nie jesteś fajny, chłopie. A. Tak mi dużo nie zadał. Teraz gdzie on jest, widzowie? Kuta. Gdzie on jest? Widzowie. Jezu, gdzie on jest? Wreszcie cię mam. Dobra. Porobił się sam. Chłop. Nie musiałem nawet za bardzo nic tu robić. Bardziej go szukałem. Dobra. Ja pierdzielę, że aż takie la... Nie no, przecież ja dzisiaj nawet dubla nie umiem zrobić, jestem aż tak nierozgrzany. No widzicie wy to? Nie no. Żeby dubla nawet nie umieć zrobić dzisiaj. Jestem aż tak do dupy dzisiaj. Przecież double jest... Ja pier... Dobra, nieważne.
Jestem aż tak nierozgrzany. Strefa leci, ja tu dalej jestem, widzowie, nie wiem, dobra, idę. Jezus, to jest... To jeszcze jakichś schodów śmiesznych nie umiem znajdować dzisiaj. Nie da się tak jak... O, Rift, przyda mi się. Widzowie. Rift mi się przyda, widzowie. Dobra, spróbujemy wygrać tę gierkę. Spróbujemy wygrać, wygrać tę gierkę, widzowie. No. Jak mnie wkurza ta choroba. Jestem chory, widzowie. Dobra, lecimy tu. Wygląda bardziej jak zasadzka, ale... Opy się tam biją. Zobaczcie, jakiego aima dzisiaj nie miałem. Nie wiem. No, no. Co on w ogóle miał? Dobra, idziemy. <sighs> Nie wygramy tej gierki. Dobra. Ten meteoryt.
No zabij mnie, no. Ja pierdzielę. Założ, zało, żałosne. Nie umiem się nawet wypowiedzieć dzisiaj. Zało, załosne. Żałosne. Nie wiem, nie umiem tego powiedzieć. Żało, żało. Cincia on. Nie no, tak naprawdę. Prosto, żeby takich ludzi dostawać. Nie jestem dobry w tą grę, ale i nie mam prawa wyzywać innych ludzi, bo nie jestem jakiś najlepszy w tą grę. Ale chodzi o to, żeby ja stałem obok jego z dziesięć sekund, a ten nie zauważył. Nie, jakiś nowak po prostu. Nowy jakiś. I tyle. No. Jak ta M K zadaje chyba więcej, nie? No. Gdzie ty będą? Tam się biją. Runa. Dobra. Nie chciałem tego robić. Naprawdę. Gdzieś tu snajper był. Wiedziałem. No dobra, wkurzyłeś mnie. I teraz będziesz uciekał sobie. Sobie zobaczę, jaki tu looting jest. A teraz dopiero polecę za tobą. To gdzie ty poleciałeś? O, widzę cię, kolego.
Gdzie nasz kolega jest? Dobra, mam. Jeżeli teraz użyję jakiegoś rifta, to się wkurzę. Orienta o... Orientacja. Kolego. Nic nie ma jeszcze takiego fajnego. Dobra, żyję. Dobra, gdzie ten chłop teraz jest? Ej, my bez... Co to wszyscy grają na snajpy? Dzisiaj. Widzę cię. Tam jesteś. Widzę cię.
Nagrywasz?
Mhm. Widzę cię. O ty pedale. Ja zresztą gra z tej pompy, przecież to musi być taki bot. Chyba że ma dobrego aima, to mam przesrane. No nie wyzy... nie chcę wyzywać dzisiaj. Gdzie ten chłop? Aha! Ej, to... On za... Widzowie. No dobra, niech będzie. Bocik mnie jakiś zabił. Zobaczymy, czy zginie. Mam nadzieję, że zginie, bo on jest taki słaby. Nie, no nie mam ludzi. Lepszy po prostu, lepszy. Co powiedzieć? Lepszy, nie? Nic więcej po prostu powiedzieć. Po prostu lepszy i tyle, nie?
Który wygra, widzowie? Sorry, że dzisiaj się tak mało odzywałem. No dobra, widzowie, zobaczymy, który wygra. No i dobra. I następnego. I to był taki normalny odcinek na koniec listopada. To dobra. I do następnego.